Witajcie, młodzi odkrywcy. Jestem Matylda, a to jest Mateusz. Zapraszamy Was do udziału w podróży przez krainę matematyki, gdzie wspólnie poznamy sekrety świata liczb.
Nasze przygody poprowadzą nas przez różne tematy, w których odkryjemy zasady liczenia, mierzenia, segregowania i wiele innych. Towarzyszyć nam będą przyjazne mat stworki, które wprowadzą nas w każdy temat, abyśmy później mogli go utrwalić dzięki serii interaktywnych ćwiczeń i gier.
Matematyka jest niesamowita, dlatego pamiętajcie, aby podczas nauki dobrze się bawić.
Gotowi?
Gotowi? Ruszajmy!
Czego dowiedzą się nasi bohaterowie podczas swojej podróży? Jakie czekają na nich przygody? Kogo spotkają? Dołączcie do Matyldy i Mateusza i wyruszcie odkrywać tajemnice krainy matematyki. Szczegóły na stronie www.eprzedszkolaki.pl/kraina matematyki.